Król Kazimierz zastał Polskę drewnianą i zostawił murowaną. I właśnie Kazimierz Dolny jest tego przykładem. I tutaj właśnie będziemy spędzali pojechany weekend. Chodź, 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 chodź. Teraz uwaga, kolejne schody. Kolejne schody.
Uwaga.
No. Chodźcie, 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 chodźcie. Paulina, co byś chciała robić?
Coś ciekawego, zapewne.
A ty co chciałbyś robić?
A ja to bym czymś pojeździł.
Tak? To to jest wasze.
Wiedziałem, wiedziałem. <laughs> To musiało się stać po prostu.
Przytulaj się od razu, Sławek, no!
Jest! <laughs> To jest moje!
Ale to wszystkie do wyboru?
Tak!
Ta jazda różni się troszeczkę od jazdy autem osobowym, także przede wszystkim zwracasz uwagę na kierownicę. Trzymasz mocno kierownicę, to nie ma żadnego wspomagania, także trzymamy mocno kierownicę.
Mhm.
Troszkę więcej gazu i dwójka. Ja myślę, że spokojnie możesz trójkę załadować za tym zakrętem.
Nie za szybko?
Nie, nie, dobrze, idealnie właśnie. Tutaj wyłączymy napęd na 4 koła. Będziesz miał troszkę łatwiej kręcić kierownicą, natomiast będziesz musiał uważać, żeby ci tyłek nie uciekł gdzieś w prawo albo w lewo, ok?
Jasne, jasne. Czyli na...
No to zatrzymujemy się, wciskamy sprzęgło i wajchę do tyłu. Tą.
Okej.
Okej.
Kwaskowa i Bobik, często organizujecie takie wyprawy 4x4?
Mamy tutaj ciekawe tereny, dużo różniące się od tego, co mamy na terenach płaskich typu w Warszawie, więc większość klientów jest warszawskich, ale cała Polska do nas przyjeżdża.
No właśnie.
Chwalą sobie okolice, bo mamy tereny takie wąwozowe, których nigdzie indziej spotkać nie można. Tak zwaną krainę wąwozów lessowych, która otacza Kazimierz, nawet tam do Nałęczowa dochodzi. Natomiast jak gdyby najbardziej dzikie i ciekawe, interesujące plenerowo tereny i krajobrazowo są w Kazimierzu i wokół Kazimierza.
Jak ci się podoba?
No, ślicznie tutaj jest, naprawdę.
Widok?
W życiu bym nie pomyślał, gdybym pewnie nie zapuścił się w teren, to nawet bym tego nie zobaczył. Mimo że sprzęt jest taki dość archaiczny, prawda, taki twardy, tutaj ciężko ta kierownica schodzi, dodatkowo nie miał dachu, mróz na zewnątrz i jak gdyby na początku trochę, że tak powiem, zmarzłem przy tych przejazdach, ale wrażenia niesamowite. Paulina, chodź, nauczysz się jeździć ładnie.
Mhm.
Chodź, chodź.
Przecież ja nie sięgnę słowa, proszę cię.
No chodź, nie ma tego złego, dasz radę. Sprzęgło? Kluczyk? Tak, no. Okej. Teraz masz rusz, teraz jedynkę wrzuć. Teraz delikatnie gaz i puszczamy sprzęgło. I mocno trzymamy kierownicę.
Prowadzenie takiego sprzętu, gdzie jest kilka po prawej stronie wajch, nie wiadomo za bardzo od czego, co do czego, no wywołało u mnie jeszcze spory nadmiar adrenaliny w krwi. Ale ruszyłam, co najważniejsze.
Mamy tutaj dwa Land Rovery, Discovery Defender, no i relikt tamtych czasów.
Klasyczne pozycje, to znaczy niezniszczalny Defender plus Discovery, taki bardziej kulturalny, tymi się wozi panie, bardziej delikatne. Natomiast no, urządzenie z tyłu, które widzimy, to UAZ produkcji radzieckiej, tak, bo to w dobie obecnej ciężko powiedzieć, że to samochód.
Urządzenie, ładne słowo. <laughs>
Ono jest właściwie tylko przeznaczone do takich zabaw i takich imprez, bo no, wystarczy je, że tak powiem, młotkiem i spawarką naprawić, a dostarcza dużo radości. Znaczy mało się może popsuć, ludzie sobie chwalą, są widoki z góry, bo szyb nie ma, także euforia generalnie.
No tak.
To niechcący.
Super.
Bardzo dobrze.
O, w mordę jeża.
Podjedzie pod górkę?
Podjedzie, tylko musi wcisnąć gaz do D.
Pod jaką
Dobra. Jedź tędy, tędy. I kierownicą na wprost do tej górki się ustaw.
Której?
Czyli teraz.
Do tej, tak.
Po co mam podjechać?
Tak, tak. I gazu, gazu. I na prost, na prost, na prosto koła i gazu, gazu.
Na prosto. I gaz, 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 gaz. Bardzo dobrze, super.
I w prawo, w prawo.
Teraz wolniej, wolniej, żeby nie przejechać.
Wolniej.
Super.
Tak jest. I zaraz od razu przejedziemy może tamtędy.
Może jechać.
Tak, dobra. Wjeżdżasz w tamte kolejny prosto przed sobą, co masz? I tutaj już gaz, gaz, gaz.
O, tak, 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 właśnie.
Gaz, gaz, trzymać gaz, trzymać gaz i w prawo, i w prawo. Tak jest.
Super.
W prawo, mocno w prawo i znowu tutaj zjeżdżamy, zjeżdżamy cały czas. Nie zatrzymujemy się.
Tak jest.
Prostuj koła, prostuj koła, prostuj koła. I tam dalej. Tuż przed hopką, jak powiem gaz, to gaz do oporu wciskaj, ok?
To mów kiedy.
No to gaz. I zwolnij, zwolnij. W lewo, w lewo, w lewo.
Wow, fajnie.
<laughs> W lewo, w lewo i gaz.
Super.
I znowu jeszcze raz będziemy to robić.
Ale to chyba nie powinno tak być.
Gaz.
I puszczamy.
Zwolnij. I gazu.
Super, teraz było idealnie. O, widzisz.